Dzisiaj podczas charytatywnego pokazu Gwiazdy Dzieciom również trafiliśmy w pogodę, ale niektórym ta pogoda doskwiera. Czy ty masz jakieś patenty, jak radzić sobie z upałami?
Słuchaj, no ja mam na nazwisko Mróz, więc <laughs> mam pewien patent bardzo śmieszny, znaczy śmieszny, ja gdzieś też go zapożyczyłem od kogoś. Bardzo prosta sytuacja. Na takim składowisku elektrośmieci kupiłem sobie starą, zwyczajną zamrażarkę skrzyniową, taką otwieraną na mięso. I słuchaj, uszczelniłem ją sobie, wypełniłem sobie ją wodą, podłączam ją pod prąd, ona się chłodzi całą noc, temperatura wody spada w okolicach 0 stopni. Czasem jak ją wypełnię tak mocno lodem, jak mocno tam skuję, to ma nawet pół na minusie. No i praktycznie codziennie wchodzę i siedzę po 5 minut. No niesamowite, morsowanie w wakacje. No ale nazwisko Mróz to zobowiązuje. Taki śmieszny patent, a taką robotę mi robi. 5 dych za nią dałem na elektrośmieciach. Najlepiej spożytkowane 5 dych w życiu.
A co na to sąsiedzi, jak ty tak na tym balkonie w tej zamrażarce?
Nie, ja jestem dosyć tak zabudowany, więc nie widzą tego, nie sądzę, żeby im to w jakiś sposób przeszkadzało. No wolność Tomków w swoim domku, jak to mówią, ale to w żaden sposób nie wpływa negatywnie czy w jakiś sposób uciążliwie na sąsiadów i otoczenie.